Mamy trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Święty Mikołaj, zapraszam na OAZA News. W pierwszy weekend grudnia w Sychowie odbyła się Oaza Modlitwy o temacie Wierzę w Święty Kościół.
Łukasz, jak było na Łomie, dobrze?
Moim zdaniem to nie jest tak, że dobrze albo niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię we wspólnocie najbardziej, powiedziałbym, że ludzi, ludzi, którzy przebrali się za świętych, gdy mieliśmy wytrzeszcz. Co ciekawe, to właśnie takie przypadkowe inicjatywy najbardziej wpływają na naszą formację.
Pierwszy weekend grudnia zaczęliśmy razem adwent na Oazie Modlitwy w Sychowie. W ogóle pierwsze, co nas zaskoczyło, to to, że w ogóle połowa szkoły była po remoncie, więc dla takich długotrwałych oazowiczów po prostu to była nowa rzeczywistość. No, wszystko w ogóle w innych kolorach, jakby kaszubskie znaki i tak dalej, no tego już nie ma.
Znaczy, część jest, ale rzeczywiście jest mniejszość, za to pojawił się mundur żołnierza z kampanii wrześniowej, który straszył nas po nocach swoim konturem,
Tematem tej oazy modlitwy był Święty Kościół, czyli już druga z kolei. I w wykorzystaniu, że tak powiem, tego tematu ksiądz mówił konferencję o świętym Maksymilianie Kolbe, przy czym też mieliśmy właśnie zabawę o świętych, gdzie animatorzy się przybrali za, za przeróżnych świętych i mieliśmy przygotowane dla uczestników zadania, które ich doprowadzały do świętego Mikołaja.
który czekał na nich ze słodkim podarkiem. Był to bardzo owocny czas, pełen zarówno modlitwy, jak i rekreacji. I na podobne rekolekcje zapraszamy już w marcu.
dziewiątego grudnia w parafii Chrystusa Króla w Gdyni, Małym Kacku, odbył się kolejny prowadzony przez diakonię muzyczną Muzyczny Dzień Skupienia.
Dnia dziewiątego grudnia tego roku nasza diakonia oraz osoby chcące posługiwać muzycznie spotkały się w parafii Chrystusa Króla na Małym Kacku na muzycznych dniach skupienia.
Mieliśmy warsztaty rozwijające nasze głosy, także warsztaty prowadzone przez Karola i Asię na temat doboru pieśni do danej mszy świętej i przygotowywaliśmy się do naszej posługi w parafiach, do pełnienia tej roli animatora muzycznego.
Wspólnie przeżyliśmy modlitwę przedpołudniową oraz Eucharystię ubogaconą naszym śpiewem.
Chcielibyśmy zaprosić wszystkie osoby chętne do posługi muzycznej, do rozwijania swojego talentu na przyszłe dni skupienia i do uczestniczenia w wydarzeniach prowadzone przez diakonię muzyczną naszej diecezji.
Zapraszamy!
Kończący się rok był niewątpliwie bardzo owocny. O tym, co najważniejsze wydarzyło się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, opowie diecezjalny moderator do spraw młodzieży ksiądz Andrzej Lojtek.
Mijający rok, który przebiegał jako jubileuszowy, był z jednej strony dziękczynieniem za cały ruch Światło-Życie przez te pięćdziesiąt lat jego istnienia. I był też z pewnością bardzo owocny, gdy chodzi o zapatrywanie się na przyszłość dla i zarówno tego ruchu ogólnopolskiego, ale też tego ruchu naszego diecezjalnego. Gdy chodzi o te działanie ogólnopolskie, to chyba najważniejszym wydarzeniem było otwarcie Centrum Ekologii Integralnej, które ma być centrum ewangelizacji, ale też centrum edukacji ekologicznej. A gdy chodzi o naszą diecezję, to my bardzo się cieszymy, że każdego roku przybywa nam około dziesięć procent uczestników na rekolekcjach, przybywa nam też animatorów, przybywa też tych animatorów, którzy zostali pobłogosławieni do swojej posługi i przyjęli krzyż animatora. Przybywa nam również członków Stowarzyszenia Diakonia Ruchu Światło-Życie, więc to był dobry rok i czekamy na kolejny. A w kolejnym roku, no oczywiście te działania tradycyjne, do których jesteśmy przyzwyczajeni, słuch, omy, kolejne dwa omy na wiosnę i tuż przed wakacjami, wakacyjne rekolekcje, ale z takich nowości to szkoła animatora, która do tej pory odbywała się w czterech zjazdach w ciągu roku weekendowych. Teraz będzie się odbywała jako kurs animatora i będzie on w dwóch częściach. W lutym pierwsza odsłona tegoż właśnie kursu animatora, więc zapisy ruszą niebawem. Oraz jeszcze z nowości, w sumie nowości, które już były w listopadzie, ale nowości, gdy chodzi o ten rok formacyjny, to O M dla studentów i animatorów, na które już serdecznie zapraszamy w Wielkim Poście w marcu. Do zobaczenia i dobrego nowego roku.
Dziękujemy wszystkim, którzy przez cały kończący się rok uczestniczyli w życiu ruchu Światło Życie naszej diecezji. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku, wszelkich potrzebnych łask i Bożego błogosławieństwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Oaza News już za miesiąc. Specjalnie dla Państwa Święty Mikołaj. Ho, ho, ho!
Już?
Przepraszam.
Już gwiazda skończyła?
Wciąż świecę.
No widać za tobą. Dobra, kończymy, kończymy.
Dobrze, proszę. Aleksandro.
Dobrze.
Litwo, ojczyzno moja.
Ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jas, jasnej bronisz Częstochowy i ostrej świecisz bramie. Ty, co lud zamkowy nowogródzki ochraniasz wraz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki
pod swoją opiekę ofiarowany
ma martwą podniosłem powiekę.
I zaraz mogłem iść do twych świątyń progu i, z, i za zwrócone życie podziękować Bogu.
Tak.
Musisz, Jacek, zrobić tak. I wtedy zaczniemy.
Dobrze, kamera, światła, make-up.
Make-up, artist.
Czekajcie. Dobrze.
Możemy zaczynać.
Gotowa? Dobrze. Witamy w OAZA News.
Naszym gościem dzisiaj jest Bałwan, który opowie nam, jak spędził tegoroczną oazę grudniową w Sychowie.
No, trochę zimno było. Yy, ciekawie. Modliliśmy się, bawiliśmy, tańczyliśmy.
A jaki był twój najulubieńszy taniec?
Yy, Belgijka.
Czyli tradycyjnie. Okej. To może przejdźmy tutaj do następnego, młodszego y, uczestnika y, naszej oazy modlitwy. Y, generalnie ostatnio trochę stracił głowę. Nie, nie wiemy dla kogo, ale...
Dosłownie w przenośni, ale Z tego co wiemy ostatnio, to OAZA News się opiera na jakichś związkach, nie?
no.
Oni gadają ciągle o jakichś związkach.
Właśnie, Jakieś nowe związki cały czas, Nie?
Coś tam było, nowe związki. No i on też stracił
Przepraszamy, to się wytnie. Dobrze. Tak więc, jak się czujesz z tym? Jest dosyć małomówny, tak samo jak Józef.